Jestem sześć i witam was w pierwszym odcinku Don't Starve Together. Jest ze mną Alex,
Witam.
którą przerywa jak diabli, ale to w sumie norma. Eee, no i cóż, e, będziemy próbować sobie tu przeżyć w tym trudnym świecie, pełnym zła, zajączków, ludzi, demonów.
Nie mam świeczuni.
Właśnie, Alex bardzo jest smutna, bo nie ma świeczuni w multiplayerze. Jest graczem, który dołączył i nie dostała zapalniczki z automatu. Niestety. Shit happens. Co, musimy szukać buffaloów, nie?
Tak, tylko i wyłącznie obok nich możemy się osiedlić.
Jak dostaną mrui?
I obok zajączków. No to ci się zajadą.
Moja!
Znaczy, to ci... Weź idź stąd.
Ho, ho. Będę miał siekierę. Mam, mam.
Ty masz ta... Tebe, te wezmę sobie kilof.
Mhm.
Żeby był jakiś taki deal w miarę. Ubolewam, że nie ma mapy, ale z tego co wiem, jak ma wyjść oficjalnie już Don't Starve Together.
A jak klikasz M, to masz mapę.
Ale chodzi mi o mod. Ale z tego co wiem, jeżeli o...
A, że nie masz all time. Mhm.
Tak, chodzi mi o to, że jeżeli oficjalnie już wyjdzie Don't Starve Together, to ponoć Klei ma wspierać kilka modyfikacji takich popularniejszych.
Wiesz co, będzie tak samo jak przy Legend of Giants. Na początku też nie było żadnych modów, a wszystkie później zostały zoptymalizowane pod mody, więc myślę, że to będzie ta sama, to samo założenie.
Tak, ale o, tutaj jest ten, indyk.
No, to powodzenia.
Tak, gul, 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 gul. Tak, tak, tak.
Chociaż tu jest fajny zielony teren do osadzenia się, ale nie wiadomo, gdzie były buffaloły. Nic nie ma co.
Chodź tutaj weźmiemy go. Od dwóch stron. A, nieważne.
Wiesz co, ja wolę, jak są dwie kobiety i tylko jeden mężczyzna. Jakoś nie przepadam za innymi combo.
A, powiadasz lubisz trójkąciki.
Tak, ale tylko z dwoma kobietami.
Okej. Poszedłeś do góry, tak?
Tak.
Zmieniając temat.
Na mapie mnie powinnaś widzieć.
Nie, na mapie cię nie widać. Uwierz.
O, a ja cię już też nie widzę. Ale pokazuje mi ten wskazówka. Już mam wianuszek jak co. Chcesz wianuszek?
A ja... Mm, możesz dać. A ja mam trapa i trzy liny od szkielecika.
Good guy skeleton. Always giving you cool stuff.
Yep, so true, my friend.
Meine Freunde.
Ja, ja.
Dobra, jest Brick Road. Jesteśmy w niebie. I są bagienka.
Bo jest hol. Pamiętasz hola?
A, a.
A, a. A w sumie możesz opowiedzieć, o co chodzi z tym.
A, a. A, a, to ty tłumacz, ty to wymyśliłaś.
No to dlatego ty opowiesz.
Nie, to ty opowiesz, bo ty to wymyśliłaś.
No bo w sumie tak kiedyś grałam sobie w Don't Starve'a singlowo i wskakiwałam w wormhola i w sumie tak zastanawiałam się, że fajna byłaby szansa, gdyby była, nie wiem, szansa jedna na ileś, że wormhole nie chce, żebyśmy wskoczyli w niego i zrobił taką minę taką typową mm-mm, nie będę jadł.
<laughs> Tak, kochani, to jest Don't Starve w kopie. Don't Starve to together. <gasps> Świnie! Będą świnie.
Świnki, te, świnki też byłyby niezłym źródłem.
Tak, tak długo jak nie ma Blood Moonu, to są świetne. Ale mnie to bardziej coś innego by cieszyło, jakbym znalazł jakiś... Ja chodź już w ogóle w tym kierunku, jest bardzo dużo kwiatuszków jak co, ale chodź w tym kierunku, bo...
No idę, idę.
Tutaj palę ognisko.
Bo tu mam znacznik.
Le... Like a boss. No.
O, są evil kwiatki.
A tak, ale Evil są tutaj, tu masz zwykłe, jest świński król. LOL?
Um,
To zawsze się tak rozwijało?
I'm out of here. Fuck it.
LOL?
Ojojoj.
No, w prawo i w dół, w prawo i w dół.
Wiem.
Go, go, Power Rangers! Tak.
Ja chcę zapalniczkę.
To, to, <laughs> Rutino Scorbin kills people. <laughs> Tak, trzeba zrobić emotkę. Rutino Scorbin is evil. Evil.
Uszanowanko okami. Masz jakieś jedzonko?
Dobra. Te marchewki wcinam. Dobra, jak tam zajmę chyba sto pięćdziesiąt żywności bazowej. Trzeba gilsy znaleźć. Muszę być niepokonany. I parasolkę najlepiej. <laughs>
W podstawce jest deszcz? Chyba jest.
Tu jest. I watch too much YouTube videos to don't know that. <laughs>
Pchi.
Dobra, ja sobie jeszcze kilo zrobię. Ale wiesz co, moja droga, proszę... Proszę ten, proszę... Osiedlmy się szybciej niż ty robisz to zwyczajowo, dobrze?
Zwyczajowo to tak przy piętnastym dniu.
No, to za dużo. To YouTube, wiesz. Po, po półgodzinnym odcinku chciałem, żeby było już trochę lepiej.
No to znajdzie, jak znajdziemy bawoły i tam będzie dużo zajęczych norek, to możemy się osiedlić bez problemu.
Hello! Dobra, lecimy chyba dalej za drogą, nie? W lewo.
No tak, tu, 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 tu.
No, bo tu mamy króla. Niestety nie ma żadnych krzaczków. Liczyłem, że będą krzaczki. Krzaczek na krzaczku.
Ale wiesz co?
Chodź.
W tym, ale w tym miejscu w sumie, gdzie zaczynaliśmy, zobacz sobie na mapę. Tam była sawanna. Widzisz?
Mm, tak, ale wiesz co? Tu też bym jeszcze poleciał sprawdzić.
Znaczy ja bym nie chciała się osiedlać blisko tentakli.
No tak, ale to szara strefa będzie przez chwilę tylko. Na to liczę przynajmniej.
Bo jak nas trzepnie, to wiesz.
A...
No tych miejsc też nie, nie lubię, bo tu drzewce się często trafiają. A, pająk, który bije się z tymi, ze spiderami. Pająk, który ma w ogóle... Pająk, który bije się ze spiderami. Paulo Coelho Bielak. Eee, chodziło mi, że świniak... Aha, to jest taka nawrotka. No, ch ch chyba ta twoja sawanna to był dobry pomysł.
A możesz tu... No właśnie tak nie wiem, po co ty idziesz tą drogą, bo to się mija z celem.
Aha, bo ta... Aha, bo ta droga... Że tak powiem, asfaltówka prowadziła gdzie indziej, tak?
Jop.
Okej, no to biegniemy za asfaltówką, czy wracamy do sawanny?
A możesz zwolnić?
Nie chciałbym się, nie chciałabym się osiedlać w okolicach tentakli. <laughs> Alex dwa tysiące czternaście. Alex za dużo hentai ogląda po prostu.
No bo ja... O!
O, toady.
Ja. Zostaw to! Nie, to nie.
Ups, okej, myślałem, że jest mniej wytrzymała. <laughs> Oh the fuck?
Nie.
<laughs>
Popatrz, pszczółka! Zaatakuj pszczółkę.
Nie, dziękuję. Nie lubię szerszeni. Właśnie pokazuję, kto jest, kto jest profesjonalistą w tej grze, a kto jest nobem.
No co, cześć nobie. Ej no, gwizdnąłeś mi jagódki.
No, muszę trawę trochę pozbierać, bo żaby mnie troszkę zmolestowały. That's what she said.
Ja.
Potrzebuję drewna.
Czop, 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 czop. Żałuję, że w tej grze nie można takich małych mostków budować.
No. Ale to by zniszczyło koncept. Dobra, lecimy do tej twojej sawanny. Mam nadzieję, że ominiemy żaby.
Wygl- wyglądasz, wyglądasz tak słodko z tym wianuszkiem.
Oj lala, dzieci, kwiaty, dzieci, kwiaty.
Chodź, zabijemy go.
No po co? Myślisz, że go zabijemy? Nie wydaje mi się.
No. Trzeba go zapędzić do tego cypelka.
Nie, kurwa.
O, właśnie w tamto miejsce. Do, nie, nie tamto, tamto. Tamto drugie tamto.
No, do, dobra. Kurwa. Nie, biegniemy do sawanny.
No.
Wyjebane. Dobra, tu będą żaby. Czy żaby już zapomniały, że jesteśmy B B? Nie, nie zapomniały. Ale są mniej... Kurwa, ale ich najebało. Tak to jest, jak się dziesięć...
Jest nobem.
Nie, jak się dziesięć tych pieprzonych... E... dziesięć tych pieprzonych e, sadzawek zrobi.
Ja. Idziemy w ogóle... Okej, dobrze.
Dobrze, idziemy. No to ładnie sobie liczą za to This War of Mine, ale mówię, jeśli by ta gra tylko dostała wsparcie moderskie, to to jest kasa, na którą w stu procentach zasługują. Zresztą od początku była za siedemnaście euro do kupienia, więc... O, gałązki od truposzka. Tyle truposzków. Alex z kilofem.
Uf, uf.
Zobacz, tu... A, na dole jest ta... Aha, czy jak pobiegniemy drogą, to dobiegniemy.
Znaczy, ja nie wiem, czy to jest kawałeczek, czy to jest większy
Wiesz co, tu jest ten, tu jest...
ten.
Tu jest ten drugi, druga amcia. Druga amcia. Więc zgaduję, że to jest ten... Dobra, idźmy tam, gdzie są te kamienie. I w nocy po prostu porąbiemy te kamienie. Ja mam sześć drewna, to damy radę. Widzisz moje znaczek, nie?
Jap.
Nie zgubisz, nie, nie zgubisz się.
Nie, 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 nie zgudzę się.
O, świetnie, tu są, tu są, tu jest złoto, więc od razu kopiemy.
Powstanie z maszyną.
Tak, Science Machine na propsach. Ile tam na Science Machine było potrzeba?
Chyba jedną.
Jedno? Nie. A, rzeczywiście, no. Kurde, ile złota.
To dobrze bierz.
No od razu, kurde, Alchemy Engine od razu postawimy. Spokojnie, widmo, wyrobimy się z ogniskiem. Alex jest zawodowcem, a ja jestem zawodowcem, jak gram tylko jedną postacią, więc...
<laughs>
Której nie ma w Together. Więc słabo.
Znaczy on jest niestety w dodatku, więc nie wiem, czy on będzie bazowo.
Nie, Łubi był bazowo.
On nie był w dodatku?
Łubi był zawsze bazowo. Łubi zawsze w Don't Starve był. Wszedł w którymś tam update'cie, ale już nie pamiętam w którym.
Może?
Dobra, no to co? No to ja już mam siedem złotka. O, fuck. O, fuck.
Nope.
Tak, płoż go!
Bie, bierz, bierz bielaka! Bierz bielaka!
Płoż go! Brawo! Brawo!
Ja go chciałam przytulić, ale za kim biegnie, za tym biegnie.
No właśnie. Tak, ich tu jest od zajebania, uciekaj, to jest Nora.
Na, nothing to do here.
Tak, nothing to do here. Zaraz noc będzie, więc dobiegnij do mnie tak szybko jak możesz.
Nie wiem, gdzie pobiegłeś. Oj, cześć panowie, co tam u was?
Masz znacznik.
Mm, mam. Ale może tak, nie wiem, mniej was nie może być? Okej, tu są groby. Musimy mieszkać na cmentarzu.
<laughs> Sypnij mu sól w oko. <laughs> O Jezus.
No, weź się odsuń.
Gotuję. Tutaj umiem.
No to spalisz wszystko.
No mam wrażenie, że Berlisy więcej H P przywracają.
Jesteś robotem.
No właśnie, będę tym robotem kurwa tak długo, jak deszcz nie zacznie <laughs> padać, bo wtedy to będę miał przejebane. Dorzuć coś do ogniska, ja nie mam za dużo drewna.
Nie mam drewna w ogóle.
No, świetnie. Wonderful, wonderful.
Mogę dorzucić linę.
No nie, to nie. Co z... Aha, bo tak, ustawiłem wam kamerkę w najgorszym możliwym miejscu, tak? Dobra, proszę. YouTube wam podziękuje, bohaterowie.
Łufów.
Hello, Willow. I don't know who are you, but your name is Willow. It's so wonderful.
Yep. Okej, trzeba w tej chwili jakiś plan, gdzie idziemy. W dół chyba.
W lewo. Tak, w dół, bo tam droga brukowa, ale ta wielka nora, kurde, ptaków, oko, oko ptaków.
No to będziemy mieć jajecznicę.
Albo małego.
Idziemy.
Jestem ciekaw, zastanawiam się, czy się da.
Ponoć da się. Tylko trzeba iść dobrze jajkiem.
A, tam jest... Ale to w podstawce... O. Dobra, tam jest sawanna. O nie, wuj, to nie jest sawanna, coś mi się porypało chyba, tak?
Co ten tak?
Brawo, Bielak. Bielak G G W P.
No to ja tnę drzewo.
Tu dalej jest cmentarz. Wspaniale. Ale jest dalej droga. Co jest tutaj? Coś tam jest.
Mówisz?
Co to za dziwne dźwięki? Hmm.
Nie widzę cię.
Ścinam drzewa.
No i tak cię nie widzę. Ból. Widzę ścięte. To ty tu jesteś, nie?
Dobra, tak jestem tu. Jestem schowany. <laughs> Cześć.
No właśnie tak patrzyłam, czy to ty, czy to nie ty.
Za piętnaście minut będę musiał zrobić przerwę, niestety.
Czemu?
Hmm.
Wiesz czemu.
No właśnie niekoniecznie.
To się domyśl. Czemu bielak może kończyć?
Have no idea.
Ale tylko na przerwę.
Na siusiu.
Muszę pojechać i auto zatankować. Alex nie stara się przeżyć, to potwory starają się przeżyć.
Okej, spoko. Czyli to mnie nie definiuje jako potwora, okej.
Tak, jesteś Maxwellem. Jesteś ukrytym Maxwellem.
Szkoda, że nie Handsome Jackiem.
Kurwa, ale chujowa ta mapa, ja pierdolę.
To moja wina. Chcia-, ja tylko chciałam świecu, nie? Jak ja będę żyła bez maksymalnych stachów?
Nie, w tej grze nie ma lisów. Dzięki Bogu.
Są katkuny.
Tak. E, chyba w Together nie ma katakunów jeszcze.
Katkunów.
Kurwa. No, lina i pułapka.
Możesz mi dać lina. To będzie wolny slot.
Spoko. Znajdź mnie.
Gdzie się chowa bielak?
Wracam już do północy. W sensie biegnę na północ znowu i już szukam tych pierdolonych buffaloów.
Hmm. Mam, mam tyle na ognisku.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Sometimes I get sad and I don't know why. Jestem po prawej, dokładnie po prawej od y, jajek.
Spoko. Poszłam zupełnie gdzie indziej. Może kiedyś się spotkamy. Żyj własnym życiem, jolo.
<laughs>
O, gdzieś cię widzę.
No, też się widzę. Hej.
Hello.
O, chcemy koelefanta?
Nie będziemy go tu targać przecież.
Chwilowo jest nam misiek zbędny.
A koop maksymalnie do sześciu osób ma być, więc całkiem ambitnie.
No, no.
Tak mówię ludziom.
No i jesteśmy w punkcie wyjścia.
No. Jesteśmy w dupie, panie kapitanie. Musimy iść w lewo tam, gdzie jest wormhole.
Właśnie tam idę. Tylko nie wiem, czy jest sens chodzenia teraz po nocach. Daj mi, chodź tu na chwileczkę. Daj mi tą, daj mi tą linę.
Eee?
Ja ci dam całe złoto, żeby nam się sloty trochę po... zmniejszały.
Mhm. Mhm.
Jolo.
To było głupie, bo wyrzucicie przy drugim wormholu na północy po prostu, przy pszczołach.
Wiem, bo chcesz tam po prawo poszukać czegoś. Chcę zobaczyć, czy tu jest granica, czy...
No tu jest już granica niestety.
Je, jest sa... Nie wierzę!
Buffalo?
Lepiej. Ale wiesz co, tutaj po tej granicy jest sawa... Tak, jest dużo sawanny, chodź do mnie. Tu muszę mieć bawoły.
Lecę na Wałbrzych. Wypluło mnie.
Są zajączki.
A gdzie szłaś? W kierunku tej drogi, czy szłaś w prawo po prostu?
Musisz iść granicą tam, gdzie masz sawannę.
Mhm, widzę.
Nie, nie uwierzysz.
No spoko. To dobrze są. To tu...
A nie powiedziałam, że są bawoły. O! Są bawoły.
Weź tu szukaj kobiety.
Come on.
Aha, są bawoły.
Chodź do mnie, gdzieś tu jesteś.
Nie, już rozpaliłem ognisko. O, tu jest kolejny wormhole.
Tak. Mam kupy.
<laughs> Masz kupy. Dobrze wiedzieć.
I mam tutaj ołtarzyk. Jak one chrapią. Przeraźliwie. Ale was dużo. Strasz, straszliwie ich dużo.
No to jest w sumie dobry spot, żeby się osiedlić tu po lewej, bo będziemy idealnie między wioską świniaków i bawołami.
Znaczy wiesz co, ja, ja jestem jeszcze za tym, żeby zobaczyć co jest na dole i na górze. Czy nie ma jakiegoś, wiesz, dobrego miejsca, gdzie są trzy ścianki.
Mhm. <laughs> Mam kupy, Alex dwa tysiące czternaście.
Mam kupę bawoła.
Baweł poop is always good.
Gdzie jesteś aktualnie? Koło wormhola, tego dolnego, tak?
No, po lewej od niego tam jest kamyczek.
To idź ociupinkę w prawo za wormhola i do góry. I tam się spotkamy.
Spoko, jak się noc skończy.
Tam się spotkamy. Już się kończy.
Jak się skończy.
Już się kończy. Już.
My belly is, belly is full. Nad wormholem i po prawo. Chuja, granica.
Nie, wormhole i do góry.
O, jestem przy ołtarzyku.
Mówiłam, że jest ołtarzyk, patrz.
Bawoły! Cześć, zaatakuję was na znak przyjaźni. Dawaj kupa. Kurwa, chyba jaja se robisz. Myślałem, że mi się wydawało. No tak, oczywiście. Chester to kto bierze? Alex bierze, bo co? Bo to Chester.
Wa inga, wa inga, wa inga. Zo- zostaw mojego Chestera, wypadł. Nie będziesz go zaśmiecać, mój.
Wsadziłem tam kupę.
Chodź. Dziękuję. Jestem za to, żebyśmy przeszli tu po granicy, zobaczyli, co tutaj jest i opcjonalnie ogarnęli.
Lol, ale nie mogę dotknąć... A, bo ty już go dotknęłaś, no tak.
Dlaczego nie dotknęłam?
A, to ciekawe. To może na multi nie działa.
Może. Okej, są zajączki.
Hmm. O, są pajączki.
Się kończy. To będziemy mieć... O, cześć.
Trzeba by to zabić.
Nie, jedno możemy wyewoluować.
Nie, jedno możemy zabić, które jest tak blisko tutaj.
Ale nie wiadomo, czy jest inne. Więc zostawię na razie to.
Ja już widziałem tam w lesie przy tych, przy... Przy świniakach.
Ach. Masz tutaj pułapkę na zajączki, to weź ją gdzieś tu rzuć. Hmm. Chodź, Otto. No ale w sumie nie jest źle. Czwarty dzień są bawoły, mam miejsce w sumie do życia. Jest w porządku. Nie sądzisz?
Biegnij tam. O fuck, i to nie była jego nora. Kurwa. Never mind.
Czekaj, na dużą jest osiem kup. Ja mam siedem. W tej chwili masz kup?
Trzy kupy.
Okej, jakby co, będę mieć za chwileczkę zajączka.
Ja już mam dwa. Co tak słabo te twoje łowy?
Bo mi się pułapka zniszczyła.
Sporo. O, tu są twoje trzy ściany. Tylko w chujowym miejscu.
No to ja nie chcę takiego brzydkiego miejsca.
Weź dogódź kobiecie, nie? Not possible.
<clears throat> Hmm.
Dobra, za chwilkę skończymy odcinek yy, i Alex, poczekasz, prawda?
Nie, pójdę sobie.
Myślę, że jakieś piętnaście minut i będę z powrotem i możemy dalej kontynuować.
Jop.
Dobra, to ja biegnę w kierunku ołtarza. Jak widzicie... O, w sumie to... O. W sumie to Olifant szedł w tym kierunku. Olifant gdzieś tu powinien być.
To możemy go poszukać i możemy go sobie gdzieś zamknąć, tylko nie wiem, po co on nam będzie potrzebny.
Mm. Ja w takim razie na razie dziękuję wam bardzo. Eee, osoby na YouTube zapraszamy na kolejny odcinek, prawda, Alex?
Tak.
Z...
Zapraszam na kolejny odcinek, który będzie nagrywany za piętnaście dwadzieścia minut.
No, a osoby na YouTube, jeśli macie ochotę poczekać, no to będziemy bardzo wdzięczni. Jeśli nie, to trudno. Nic się złego nie stanie. Poradzimy sobie. <laughs> Skurwysyny bez uczuć. Dobra, siemanko, to ja mój bielak sześć i... No, powiedz coś.
Świecunia.
I świecunia. Na razie.